Talant Dujszebajew, trener reprezentacji Polski. Panie trenerze, pierwszy dzień zgrupowania w Szczyrku, ale tak naprawdę jest to początek przygotowań długoetapowych. Do celem takim nadrzędnym wydają się być igrzyska w Rio de Janeiro.
No tak, to jest. Dla nas bardzo ważne wykorzystać ten czas, który mamy krótki czas na przygotowanie do igrzysk. Oczywiście jak nowy trener mam duże idee, ale do tej pory mieliśmy tylko mniej niż tydzień przygotowań do kwalifikacji do Rio, a teraz chcemy, żeby wykorzystaliśmy maksymalnie tą kwalifikację też do Mistrzostw Świata we Francji.
No właśnie, przed wami dwumecz z Holandią o awans do czempionatu globu. Jakim przeciwnikiem są Holendrzy?
No naprawdę mówić, powinny mieć dużo szacunku do nich, że 11-12 zawodników w tej liście, który podał trener reprezentacji, mają doświadczenie i grają w pierwszej i w drugiej Bundeslidze. To świadczy dużo o nich i na pewno nie będzie łatwo, ale my chcemy zrobić wszystko, żeby nasz zespół był po kolejny raz na Mistrzostwach Świata.
Tutaj na zgrupowanie powołał pan 23 zawodników. Ilu zabierze pan do Brazylii i kiedy poznamy te nazwiska?
No, jak to są w przepisach, 14 zawodników plus jednego możemy mieć w Rio i jeżeli wszystko będzie ok, 20 lipca to ja ogłoszę ten zawodników, którzy będą grali na igrzyskach.